Ej, bratku, ja chcę level przejść.
Ej, ty serio? Kurwa, pojebane, ja nie chcę.
Ach.
Ej, mogę ci obciągnąć fiuta. Kurwa!
Tak. Tu.
Wjebałeś mnie! Gdzie ja jestem?
<laughs> Zjadłem go! Good rain, good rain, good rain, good rain, good rain, good rain.
O, dobrze. Słuszna.
Good rain, good rain. Patrz, czy idzie.
Biegnie do mnie.
Dobry wieczór, prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Wypierdalaj, kurwa! Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać.
We know, we know. But we've known this. Brat chyba nie wie, że jeszcze mamy trzeci do zrobienia. Czekaj, ja będę cię obserwował, tak? Powiedzmy, jak będzie biegł, to cię ostrzegam. Będę. Biegnie, biegnie! Jest tu, biegnie!
Kurwa. Ty nie żartowałeś. Suko, suko. Spierdalaj. A, się posłuchał, widzisz? Nie ma go, suki.
Poszedł, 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 wiem, wiem, wiem. Wow, wow, udało nam się dwa.
Teraz ten ostatni.
Wow, wow, udało nam się dwa zdobyć, niesamowite. Ostatni będzie przewalony, jak mamy iść stamtąd tu. Ale to spróbujmy chociaż dostarczyć te dwa.
A to jest zamknięte. To trzeba sta- trzeba w tym pojechać już.
Ale nie...
Jo, można kliknąć w dół.
A, no...
No dobra, ustawmy tak jak jest punkt A.
This way.
A, jest.
A, bo e, utknąłem! Uso, help! Step bronze, tak.
Ale... <laughs> Nie, no ale tego się nie da ruszyć stąd.
No, utknąłem, no. Może się pośpieszył! Może się, no to weź drugi telewizor i się i zabij.
Mega kurwa, Twitch Administration. Nie mogę bez ciebie jechać.
<laughs> No.
Nie mogę bez ciebie jechać.
Nie możesz! Nie! Dobra, jak będę dalej utknięty, no to it's over chyba. Na tym się kończy nasza kariera.
Ale it's over, chuj, nie?
Proszę, nie. Proszę, proszę. O!
Tak.
Jest!
Błagam, idź tam, idź tam, no. No nie, kurwo jebana, na lewo.
Już mam telewizor jak coś.
Super.
Jakby dosłownie już on jest tutaj.
Super!
Dobra, mam pomysł, ja go będę bejtował, ja go będę bejtował, a ty będziesz z drugiej strony szedł. Dobry plan? I wraca. Chodź tu. Biegnij, biegnij, biegnij! Biegnij! W, w lewo poszedł. Droga wolna, droga wolna.
Otworzyło się. To co, idziemy w dół?
This way? Sanity, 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 bratku.
W dół! Co, skaczemy w dół?
Czekaj, jak on w ogóle wychodzi? A, z...
O kurwa, no.
Ta da da ta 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 ram, ta da dam da da ta. O! Nie!
Hell nah. Ej, my jesteśmy w innym miejscu. Actually. A nie, jednak nie.
Da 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 bam bam baram dum dum da dum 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 da dum. Da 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 dum.
Kurwa, co to za łódka jebana? Skaczę do niej.
The stuff will affect you if you
Co? Co?
The stuff will infect you if you walk on it. O, płynę, płynę! Wiem, co musimy zrobić, tylko nie wiem, jak musimy to zrobić, ale wiem, co musimy.
Podnieść poziom wody raczej.
Ta, serio? Dobra, jeden płynie, drugi tutaj operuje, ja operuję. Do łódki wracaj.
O kurwa.
What? What? Ej, bo podniosłem poziom wody i nic się nie stało. Ej, bo... Ej, bo nie działa coś. Czekaj.
No poczekam sobie spokojnie. Może correct order.
Może musimy wszystkie... Ej, ale jaki correct order? Tu nie ma z czego order. Czekaj, woda jest! Woda jest!
No skąd?
No nie wiem, skąd się pojawiła nagle. No jest.
Ale ona constantly rises, czy...
Tylko... It's over. <laughs> Dobra, płyń, płyń tym statkiem.
<laughs> Płyń tym statkiem.
Dawaj Malina, ciągniesz! Firmowy samochód! <laughs> Firmowe paliwo dla Karoliny z dedykacją! <laughs> Malina! Kurwa, leżymy!
Dobra, ze dwóch idę, bo muszę się wyszczać. Wycofuj tym! <laughs> Wycofuj tym stotkiem.
Kurwa.
O, aha.
Spoko.
Wszystko pod kontrolą. No tu nic nie ma.
Gia. Sorry.
Jakieś trzy dziury są. Którą wybrać?
To najbardziej tight.
Ale wchodzi, że dziury, że w ziemi, że są trzy wybory te same.
O.
Dobra, ja do lewej. I gdzie jestem?
Ja do prawej.
Loading. O.
O.
Pull this to fill the tank. Musimy liver. Levers. Nie liver. Nie wątroba.
Kurwa. I... Idzie! I gdzie my mamy się przed tym schować? To jest wolne przynajmniej. Jest.
Sraka, dupa, cipa, szmata. There's a bomboclat. There's a bomboclat in the zebra. Bomboclat! Bomboclat! Ej, bo to jest jakiś podwodny level. W sensie wodny.
Ale ta woda nas infektuje jak coś.
A wspierdalaj. Nie no, welcome to the Zebra Club. O, udało mi się. O, dobra, bo tu jest... <laughs> Dobra, patrz, czy nie będzie tego, nie wiem, Big Dicka, kurwa. No biegnij się z nim!
Idzie, idzie, kurwa, idzie! Idzie!
Welcome to the Zebra Club! A co jeżeli tu wpadnę? Dosłownie kurwa nic, okej.
Okej.
Thank, thanks to know. Ale ta woda nas, bo może... O, ale giat, weź tak zrób jeszcze raz! Jest to giat! Bro's gonna make me act up. Dobra, ja będę tu kręcił, ostrzegaj mnie. Tylko tak wiesz, od razu, jak będzie.
Mhm. A nie wiem, skąd on przychodzi nawet.
Kręć tym, rzuć tym, trzęść tym, dla nas, kręć tym, rzuć tym, trzęść tym, dla... O, jedna rura! Dziura, rura! Dobra, zaraz obserwuj skąd idzie, bo ja będę kręcił, kręcił, kręcił będę. Dobra, kręć tym, rzuć tym, jest git. Mam nadzieję, że tylko jeden jest. All the world I've seen before me passing by, I, I. You don't care about how I feel, I don't feel it anymore. You don't care about how I feel. To tyle już.
No.
Bo... You don't care about how I feel, I don't feel it anymore.
Jak dobrze, że sobie ustawiłem na inną ścieżkę, żeby móc wyciszyć cię w takich momentach, nie?
Aha!
O, to nie o to chodzi. Ej, kurwa, bo spadamy, nie? To chyba tutaj na prawo trzeba dolecieć do tej, tej. To na górę trzeba wejść, I guess.
No a co potem?
No tu jest korytarz.
No to idź. Ja tutaj będę pilnował. We tam zejdź, bo tam są te rury. Tam masz drabinę jak coś. No, i rury. O, b- b- płynie, płynie, leci, leci!